Yo, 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 z tej strony Szczuri, witam wszystkich bardzo serdecznie, ciśniemy sobie dalej oczywiście, bo cóż by innego można było w Lineage'u robić, tylko trzeba cisnąć i farmić. Yy, pójdziemy sobie coś posiać yy, na woła, mam nadzieję, że będzie wolne. Yy, no, taki jest plan na teraz, zobaczmy <clears throat> jakie tutaj bufy są ciekawe. O, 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 jest bufek, czekaj, kotka trzeba wezwać, kotek, kotek, tak jest, będziemy się bawić. Dobra, kotek wezwany. Teraz poszukajmy, poszukajmy teraz jakiegoś S E. Czy jest to jakiś S E? Bez S E też pójdziemy, ale z S E-kiem to by było... Jest oczywiście siedem K. Dobra. Exchange. Dobra, dobra, dawaj, dawaj bufa. siedem K. K. Ok. Whisper. Cut. Jest. No dobra, lecimy od razu. Dobra. Ech. No tak. Pyk, pyk, pyk. Ciśniemy sobie, ciśniemy. Mm, mówię, dużo osób jeszcze nie wie, że nick zmieniłem. Nie wszyscy na bieżąco to wszystko tutaj oglądają, tak jak wy. Ale w końcu, w końcu się mm, połapią wszyscy. No. Tak się zastanawiałem, czy powrotnie sobie nika nie zmienić, ale no cztery dychy płacić, żeby nika zmieniać, to trochę za dużo. I tak w jedną stronę zmieniłem, żeby tego Bajuma sobie usprawnić. Yy, aczkolwiek nie wiem, czy to było konieczne, no ale wolałem nie ryzykować. Akurat wtedy, co robi-, udało mi się zaliczyć, to była dobra ekipa, wpadła akurat wtedy jeszcze nie mieliśmy wojen z, z B M-ami. Yy, mi się wydaje, że na starym niku bym też to zaliczył, ale wolałem nie ryzykować, bo dostałem cynk wcześniej, że, <clears throat> że zony mają walczyć i mają się pojawić, ale się nie pojawili wcale. No trudno. Trudno.
cztery, pięć piw, cztery, pięć piw, kurde, można sobie poświęcić <clears throat> na zmianę niku, żeby Bajuma zaliczyć. Mieć subę, no bo to wszystko było powiązane. No. No, ale teraz mówię, teraz bedek jest. Czasu nie mam aż tyle, żeby tego bedeka teraz pukać tak fest. Postanowiłem właśnie tą kasiorę pozarabiać trochę i siedemdziesiąty szósty level wbić teraz na mainie. Jak to zrobię, no to później będę trochę częściej, częściej na bedeku, nie? Bo tak zauważyłem, że brakuje mi, brakuje mi tej niebieskiej ikonki na party. Jak jesteśmy na siege'ach czy na czymś, to trochę po tym siege'u, co ten filmik wrzuciłem, trochę mi tam yy, się przejaśniło w moim, yy, mojej czaszce, że to naprawdę jestem praktycznie useless, tylko bufek. No ale żeby nie być całkowicie useless, no to muszę mieć M D F-a jakiegoś, muszę mieć jakiś P, P D F. No i skille te lepsze, bo na tym siedemdziesiątym szóstym levelu to się dostaje te skille takie... Yy, nie chcę, nie chcę. Ja chcę iść siać. O, dance. Okej. Dance'a mogę wziąć. Dobra. Top Archer. <clears throat> No. Mm. No i dobra. Yy, o czym ja mówiłem? No, bo tam są te skille takie, nie? Na trzecią profesjo-, na trzeciej profce. Ty, nawet pofa dostałem, nie zauważyłem tej. Ma, bo Matthew to przecież siedemdziesiąty ósmy level ma. No dobra, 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 dobra. No to lecimy to jak najszybciej, nie ma co tracić czasu. Dopiero teraz zauważyłem. Dobra, wbijamy na kwadrat. Skupiam się na sianiu, ale ja tutaj kółeczka robię. No, jest to, grendele są często... No dalej, bij. Grę... Często są zajęte. Jest zbugowany jakiś, bo musiałem next target nacisnąć, żeby się zaznaczył. Dobra, chcemy siać. Potrzebuję trochę posiać tego reda, bo nie mam chyba tych nasion teraz już. To posiejemy trochę, nie będziemy teraz na tą reckę tu liczyć. No, ten, to jest Bedek z tym wilkiem. Ostatnio on też był. On męczy, on męczy grendele. Dosyć ambitnie. Biki. No, na pofie to można sobie się bawić, nie? <laughs> Dobra. Wczoraj nie udało mi się tego I T, kurde, znaleźć. Sobota była słaba, jeśli chodzi o I T. Przez trzy godziny praktycznie jedno party, które tam wystawiało się, że było na party matchingu, to cały czas było full. dziewięć, dziesięć nawet było na dziewięć, no to nie było co, z czego, że tak powiem, nie?
No, idziemy Grendela puknąć. Mamy tutaj zasoby, idziemy Grendela, bo ten, ten bedek będzie mi tutaj zabierał. Dobrze. No, po, pow już się skończył akurat. No ale i tak. Full bufek G M trzy. O. Podnieśmy. Grendele też są dobre, bo ten quest tu jest, nie? Zazwyczaj większość ludzi na homkach siedzi, ale dzisiaj widzę, że ten, ten tam sieje tylko z tym wilczkiem. Postanowiłem, że dzisiaj godzinkę będę sobie siał. Jedno dwadzieścia minut już zrobiłem rano. A teraz, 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 teraz. No tylko, że to moje sianie, jak nie ma grendeli, to to sianie takie jest nies-, nie, ten, nieskuteczne, nie? Dobra. Nic nie poradzimy, no nic nie poradzimy. Ale muszę trochę posiać. Posiejemy teraz. Nie będziemy patrzeć na ten drop recki, bo jednak na wieczór potrzebuję mieć tych trochę nasionek do wymi-, tych plonów do wymiany więcej. Muszę w ogóle sprawdzić, bo mam, mam trzy rodzaje teraz plonów różnych sieję. Desert, Gold Koba i właśnie chyba Red Koba. I jeszcze chyba jakieś z tych low leveli mam. Ale nie pamiętam, to tam Asofę. Chcę sobie nazbierać ze trzy cztery takie kluczowe matsy i dopiero wtedy sobie ryneczek wystawię, żeby raz a dobrze sprzedać, żeby poczuć pieniądz, jak to się mówi. Żeby poczuć pieniądz. Bo jak grendele są najlepsze, no ale jak nie ma grendeli, to trzeba i te bić. Dobra. Pójdę sobie po tego. Szybciej. Tu teraz. <clears throat> Dobrze. Pam, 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 pam. No jest fajnie, fajnie. Cyk. czterdziesty level, czterdzieści procent, przepraszam, czterdzieści procent. Fajnie było dzisiaj z piątkę, z pięć procent wbić, ale czy to mi się uda? Jak nie znajdę I T, to mi się nie uda.
Okej, biegnij tam. Kicia. Leć, leć, leć. No zobacz, zobacz. Leć, nieusłuchany jesteś, kotku. Dobra. No. Nie patrzy na te, widzę, na, na te oczka. Dobrze. O, czwóreczka pięknie wpadło teraz. Pięknie wpadło. Pięknie. Pięknie. Mhm. Dobra. Homunculusy też się rzucił. No to spoko. Pam, pam, pam. Ciekawe, czy on ma tutaj swojego bufera. Nie widzę, żeby schodził. Dobra. Cwaniaczku ty. No. I tak to jest właśnie, tak to jest. Ale jara mnie to, że na tej ketrze będę mógł sobie sam tego questa zrobić. Właśnie chcę godzinkę, taki mam plan. Godzinkę, godzinkę pomanorować, godzinkę po ten, yy, godzinkę na ketrze i godzinkę do dwóch bym chciał na I T. Przy weekendzie można sobie pozwolić, nie? I dwie, dwie z tych czynności w stu procentach są uzależnione ode mnie. Nie? Czyli sam sobie idę solo tam expić. No ale to I T jednak to potrzebna ekipa. Dlatego najpierw będę szukał I T. Jak się znajdzie, to dobrze, jak nie, to idę właśnie albo sobie manorować, albo ketrę robić.
Dobra. Teraz tu. Ile tych nasionek? pięćdziesiąt dwa. No tak do dwustu bym chciał, bo tak dwieście to bym sobie tam puścił na raz. dwieście bym chciał zrobić. A tych drugich mam ile? trzysta, no. Ketra jest quest spoko, ale tam są moby iks dwa, nie? Jakby były iks trzy, to bym tam siał. To bym połączył jedno i drugie. No ale tam są moby iks dwa, to tak trochę szkoda tych nasionek. Ale mnie wkurza ta, ta maskotka teraz walentynkowa, jakie ona dziwne dźwięki wydaje. Okej. Ile minutek? sześć minutek jeszcze zostało. pięćdziesiąt siedem. No to mówię, to ze trzy bufy tu potrzebuję jeszcze posiedzieć. Czyli ten i jeszcze dwa bufy sobie tutaj przyjdę. O, jest Grendelek się przyczepił bardzo dobrze. Nawet nie musiałem go szukać, sam się przyczepił. Tu jak nie, Grendele spoko, te są spoko homki, ale tam dalej są też Buffalo. Na Buffalo też spoko idzie, też jest minus. I też leci quest, nie? Ten co z Grendeli. Także tam dalej też jest, jest fajnie. Jakby tu było zajęte, to jeszcze tam można iść. No. Poszedł sobie, albo po bufa. O, to Grendele mi zostawił na ostatnie pięć minut. Nie widzę go. To lecimy. No, poszedł sobie. Pewnie po bufa poleciał. Pewnie po bufa. Dobra. Nie wiem, czy nie wyłączę tego, kurde, ten on takie dźwięki wydaje, zobaczcie, kolo. Amorek. <laughs> Jeszcze nie wykorzystałem nic od niego, czekam na I T, jak I T się, się ten odpali, to wtedy odpalę sobie to na expa. Dodatkowego expa sobie odpalę. No. Pięknie, pięknie. Pyk. Okej, dobra, chodźmy na te homki, to niech się poregenerują.
Tak się zastanawiałem, czy może T T tutaj jakbym te questy trochę porobił i nazbierał tych itemków. Wopa sobie zostawił, może bym spróbował wykrafcić T T. Jak myślicie, to by było bardziej opłacalne? No bo wopa będę miał swojego i części bym miał swoje w większości, no bo wiadomo, może by mi się nie udało wszystkiego wydropić. Jak myślicie? To chyba będzie taniej, nie? Niż sprzedawać wopa, sprzedawać te części i kupić T T K w całości. To by trzeba było, kurde, przeliczyć wszystko, tylko ja to jestem ostatni do takiego liczenia, ale jak ktoś tutaj gra na, na tym, na Teonie i ogarnia rynek, to jakby mi napisał, co, co mi się bardziej opłaca, powiedzmy tak, za, za miesiąc. <laughs> Jakie, jakie są przewidywania? Czy to raczej idzie, że się będzie craft bardziej opłacać, czy jednak ilość T T ków na rynku będzie powodowała to, że będą tańsze niż craft? Bo nieraz tak jest, nie? Nieraz tak jest, mości ludziki. Dawaj. Bo nie chcę tego oczka bić. No dobra, za dużo czasu tracę. Najwyżej z oczkiem będziemy się walczyć. Na szczęście nie, na szczęście oczko tyłkiem odwrócone i nie interesuje go kolega, który jest tu obijany. O, teraz przyszło. O, patrzcie, no się, nie, idzie chyba. No niestety. Jeszcze mi podleczył tego Grendela. Dobra, leć. Obsiejmy go. Dobrze, w, w, w ten, w stronę muru, czy tam góry, to bardzo dobrze, że idzie. Dobra, ale koteczek se poradzi z nim, z tym cwaniaczkiem se poradzi. Dobra, wolne. Lutuj, lutuj kocie, biegiem, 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 mości panie. Tu ma wszystko. Ej. Ej, on nie ma tego, nie ma... Nie, miał. Dobra. Już myślałem, że nie ma, coś mi się wolno wydawało. Ale chyba ma. Dobra. I tu. Pyk. Teraz w tamtą stronę będzie trzeba iść.
Dobra. Cztery. Super. I jeszcze itemek questowy. No, dobra, buff się kończy, ale to buff z C H się kończy. Dobra. Go, go, go. Podniosłem, podniosłem, bo się bałem, że nie podniosłem. Go, go, leć, leć. Power Ranger się mały. Dobra. I Grendelek, chodź tu, mistrzu. Dobra, tego i tego jeszcze bym chciał puknąć. Chodź tutaj, Johnny. Idę tu. Cyk. Więc dobre, bo on nie ten. I leć, tego jeszcze ubij. No dobra, powiedzmy, że dosyć sensownie tutaj szło. Patrzcie, banieczka, nie? No faktycznie, królowa dużo gorzej expi. To jest jakby niepodważalny fakt. Kurde, tyle miesięcy żyłem w błędzie. <laughs> Szok. Kiedy weszło C cztery? C pięć. I powiedzmy miesiąc od C pięć. No parę grubych miesięcy, nie? Dobra. To tyle, tyle. Takim optymistycznym akcentem kończymy to. Yy, ile mi się tutaj udało tego zebrać? Yy, sto trzynaście. No to jeszcze jednego buffa przynajmniej muszę tu przyjść. Dobra, dziękuję wszystkim za uwagę. Do następnego. Hej!